Słuchajcie, dzisiaj ktoś był u mnie w nocy. Była godzina pierwsza trzydzieści dokładnie. I słuchajcie, ja zawsze mam włączone e, tego laptopa, otwarty ekran. I posłuchajcie, i zawsze tam coś gra, nie? I nagle otwieram oczy, takie mam wrażenie, że nie śpię. Otwieram oczy, patrzę na tego laptopa, leci ten sam film, a więc western, który zacząłem oglądać i pewnie później usnąłem. Leci ten sam western, a ja nie mogę się podnieść. No bo mówię, na jedynkę pewnie się obudziłem, ale jeszcze wtedy nie wiedziałem, że obudziłem się dlatego, że ktoś mnie przygniatał. I posłuchajcie, i widzę, że leci ten western i teraz mam świadomość, że no idę, wstaję i nie mogę wstać. I teraz patrzę na swoje nogi, słuchajcie, i widzę, że są na miejscu, ale ktoś na mnie siedzi i to ostro, tutaj na, na wysokości łokci i tak jakby mnie przygniatał. I nie mogłem krzyknąć Elu. Nic nie mogłem powiedzieć. Zatkało mnie i nie miałem siły w ogóle zrzucić tego kogoś. Takie to widzicie miałem dzisiaj. I później pamiętam, że chciałem krzyknąć, nie? I nagle szybko to puściło. Ja się zerwałem. Patrzę, jest godzina pierwsza trzydzieści. Nic mi to nie mówi, ale, ale mam złe skojarzenia z pierwszą trzydzieści, a trzynastą trzydzieści. I to już drugi raz, Eli dzisiaj mówiłem, to już drugi raz mnie to spotkało. Pierwszy raz to tak poczułem, jakby mi ktoś na nogach usiadł, nie? I poczułem, że ktoś siedzi na nogach, a nikogo nie widzę. Nie, nie konon, to było coś, co, co chcę dać o sobie znać. W ogóle mam taką dziwną, słuchajcie, mam, bo jak wiecie, ja chodzę na te cmentarze, chodzę na te pogrzeby, filmuję i czasami taki cmentarny nastrój mnie tam gdzieś ogarnia i mam taki dziwny jakiś, słuchajcie, mam takie jakieś dziwne przeczucie, że na niedługim czasie umrze ktoś bardzo, bardzo ważny. Takie mam przeczucie. Umrze ktoś bardzo ważny. W najbliższym czasie.
Takie przez skórę człowiek to czuje, że coś, coś tutaj jakaś persona i to dosyć ważna, bo czasami tak siedzę tam na tym moim kanale, no i tak nikt nie umiera i tamten kanał też umiera, bo jak nikt nie umiera, to w moim kinie też nikt nie przychodzi zobaczyć. Dzisiaj mogłem jechać na Powązki, była piękna pogoda, ale mi się po prostu nie chciało. Jest niedziela, tam sobota, dzień wolny od pracy. Trzeba to jakoś sobie, jak już masz dzień wolny od pracy, to trzeba go potraktować jak dzień wolny od pracy, a nie pierdoły. Czasami też pewnie macie takie coś, że wam coś gdzieś tam z tyłu głowy siedzi, że coś jest nie tak. Coś tutaj jest nie tak. Nie skrobię dużo tych ziemniaków, bo ostatnio Ela tego nie je, nie wiem dlaczego. A ja się najadłem i kurde blade, później się wierciłem w łóżku na wszystkie strony, bo nie mogłem usnąć. Także tutaj tych ziemniaków dużo, dużo to nie robię. A dla mnie wystarczy.